Dzisiaj powiemy sobie o dysleksji i czerwonych flagach. Język i czerwone flagi. Zaczniemy od pierwszoklasistów, ponieważ zaczyna się rok szkolny, dzieci wracają do szkoły, niektóre wracają do szkoły z większą lub mniejszą radością, więc my się zajmiemy tymi, które wracają często do szkoły niezbyt związane tym faktem. Zaczynam od pierwszej klasy, mimo że dysleksję, te pierwsze czerwone flagi można już zauważyć u maluszków. O maluszkach powiem bardzo krótko i szybko. Więc o co chodzi z tą dysleksją? Wiemy, że dysleksja ma podłoże neurobiologiczne. Zaczyna się w głowie. Już mówiłam o tym, że czytanie, pisanie dla nas nowe, tak samo jak gramatyka i matematyka. Ja będę teraz mówiła o alfabetyzacji, bo to nie jest ten temat. Ale o co chodzi z tymi czerwonymi flagami? Czerwone flagi mówią nam, tak jak w tej paznokcie, że coś się dzieje. Będąc w stanie zauważyć te czerwone flagi, możemy albo powiedzieć rodzicowi: proszę pana, proszę pani, drodzy państwo, tutaj mamy, zauważyłem, taki, tutaj ja zawsze mówię rodzicom, taki drobiazg, tak, to nie jest drobiazg, ale też nie chcemy nikogo stresować, taki drobiazg, warto zaopiekować się rzeczą X, Y, Z, prawda? Jesteśmy też w stanie zauważyć to w naszej klasie i w tym momencie możemy wesprzeć naszego ucznia lub naszą uczennicę lub naszych uczniów. A więc zaczynając, pierwszą czerwoną flagą, którą widać u maluszków, szczególnie u dzieci, to jest opóźniony rozwój mowy, tak? Oczywiście są to też problemy z różnicowaniem głosek, trudności z wymową. P, B, T, D, K, G, F, W, S, Z, T, D. Taka klasyka, prawda? To jest po pierwsze. Po drugie, jeżeli mamy maluchy i dzieci nie są w stanie nam odklaskać rytmu. Może być rytm krótszy. Nie są w stanie go odklaskać. Dzieci, które mają problemy z powtarzaniem tych wierszyków, tak, to jest, po angielsku to jest nursery rhyme. Kolejny problem. Tak? To jest kolejna czerwona flaga. Idziemy dalej. Jesteśmy w pierwszej klasie i mamy ucznia, który nawet po polsku nie pamięta dni tygodnia, albo nie pamięta, że przed poniedziałkiem jest niedziela, nie? Po środzie jest czwartek. Ma problemy z sekwencjonowaniem, czyli kolejnością, tak? A to ma związek, ja mam butelkę, więc zaraz coś butelka moja przykładowa wjedzie, pamięć robocza. No bo zobaczcie, żeby jakakolwiek informacja, to jest taki mój gadżet, którego używam bardzo często, żeby jakakolwiek informacja była przepchana do naszej pamięci długotrwałej, musi się zmieścić czysto wąskie gardełko, nie? Kiedy my mamy za dużo informacji, dochodzi do takiej zwanej zawieszki, czyli ta informacja się zawiesza, nasz uczeń nie pamięta, patrzy się na nas tymi cielęcymi oczami, a my nie mamy pojęcia, co zrobić, żeby mu pomóc. Więc sekwencyjność. U maluszków zauważysz, kiedy mamy te wszystkie układanki z kształtami, tak, dziecko nie jest w stanie ułożyć czegoś w sekwencji, pamięta, że po trójkącie jest na przykład gwiazdka. Dziecko też może mieć problemy z niezgrabnym chodzeniem, czyli na przykład to klasyczne wpadanie wszędzie. Ale to nie musi być, od razu mówię, to są czerwone flagi, okay? My nie robimy jeszcze diagnozy. Co więcej, jesteśmy w klasie pierwszej. Z czym mamy problem? Z czytaniem.
Dziecko na przykład zna literki i tu od razu mój osobisty, prywatny wtręt, bo widzę to nader często. Więc po pierwsze, jeżeli uczymy dzieci anglojęzyczne czytać w języku polskim, moja ogromna prośba jest taka. Pamiętamy, że o wiele szybciej możemy dokonać transferu wiedzy, ucząc dziecko czytać metodą głoskową, nie metodą sylabową, ponieważ to jest szybszy transfer, phonics, głoski leci szybko. Po drugie, jeżeli uczymy czytać dziecko w języku angielskim, a żyjesz na przykład w kraju anglojęzycznym, bo z takimi rodzicami i dziećmi też pracuję, proszę pamiętać, jak nauczysz dziecko spellingu pięknie, tylko przed spellingiem jest dekodowanie. Jeżeli dziecko nie jest w stanie wygłoskować, to on będzie czytał CAT, a nie wyjdzie mu K. To też taka uwaga, żeby na to zwrócić uwagę. Więc wracamy do tej klasy pierwszej. Mamy tę klasę pierwszą, tak? Jakie są czerwone flagi? Trudności z czytaniem, trudności z pisaniem, trudności z formowaniem liter, bo to nie chodzi tylko o pisanie sensu stricte, ale nawet formowanie liter. Formowanie liter jest bardzo, bardzo ważne, ponieważ wspomaga czytanie. Dziecko ma problemy z czytaniem, tak? Dziecko duka, czyli albo czyta powoli, bardzo mozolnie, bo nie ma tej automatyzacji, albo duka, albo po prostu mamy wrażenie, że tutaj już nic się nie zadzieje, bo dziecko po prostu nie czyta. Dziecko ma problemy z pamięcią, dziecko ma problemy z powiedzeniem, co się stało 5 minut temu. To są też problemy, tak zwane czerwone flagi. Oczywiście trudności logopedyczne, trudności, problemy z przetwarzaniem słuchowym, czyli dziecko nie różnicuje dźwięków. Ja często mówię tak, ja wiem, że era radia może już odeszła, bo odchodzi do lamusa, mam nadzieję, że nie. Ale wyobraźmy sobie, że mamy Radio Nowy Świat i nie wiem, Tok FM. I nie słyszysz ani Nowego Świata, ani Radia Tok FM. Twoja głowa słyszy takie psz, psz. To jest oczywiście duże uproszczenie, czy takie nie? To jakiś dźwięk, brzdęknięcie, tam jakieś brzdęknięcie, a nauczyciel ci mówi, no to te Kaziu, powiedz mi, co zrobiliśmy na lekcji, albo o co chodziło w tej czytance, albo nie, jeszcze gorzej, na języku angielskim ma jest listening, a ten uczeń po prostu słyszy, jakby odbiera jakąś stację nadawczą pełną szumu. To jest kolejna czerwona flaga. Przetwarzanie słuchowe trzeba zaopiekować, jest bardzo, bardzo ważne, ponieważ zaopiekowane przetwarzanie słuchowe, a od razu mamy lepsze czytanie. To jest taka kolejna rzecz. Matematyka. Dziecko ma trudności z działaniami, dziecko ma trudności z dodawaniem. I teraz ważne, niech dziecko liczy na paluszkach tak długo, jak potrzebuje, niech liczy na patyczkach, niech liczy, wszystkie pomoce Montessori są świetne. Czy nawet po prostu w domu wziąć klocki, cokolwiek naprawdę. Tutaj nie trzeba jakichś ogromnych nakładów.
Więc lecimy dalej. Dochodzimy do klasy czwartej podstawówki. No jesteśmy w tej klasie czwartej podstawówki. Nie dość, że dochodzi więcej przedmiotów, bo już nie jest tylko nauczanie zintegrowane plus język, ale dochodzi więcej przedmiotów, no i dochodzi na przykład historia, no to trzeba się dalej uczyć. I w czym to dziecko ma problem? Dziecko z dysleksją, no powiedzmy, że już dochodzi ta piękna czwarta klasa, dziecko w końcu dostaje diagnozę. Alleluja, mamy diagnozę. No ale co dalej? Mamy język polski. No i polski często wpływa na kolejne języki, nawet nie często, ale zawsze. Ponieważ musimy pamiętać, że język ojczysty jest jak szata, którą nakładamy na nasze ciało i na tę szatę nakładamy kolejną szatę, na przykład płaszcz albo kurtkę. I ta kurtka czy ten płaszcz, o tym pamiętać i to jest bardzo ważne, że bez zaopiekowanego języka polskiego, bez czytania. I tutaj znowu mamy słuch fonemowy, przetwarzanie słuchowe, w to nie będę wchodziła, bo o to omawiam w moich szkoleniach w mastermindzie dla nauczycieli, tym się zajmujemy w licencji. Zresztą tam w licencji jest w ogóle mnóstwo różnych ciekawych rzeczy. Więc bez zaopiekowanych podstaw język polski dalej nie pójdzie. Ale co mamy na języku polskim? Części zdania, części mowy, mamy pisanie. Gramatyka, znowu będę używała metafor, no mówię do dorosłych, mówiąc do dziecka czy do ucznia, nie używałabym metafor, żeby ich nie zgubić. Gramatyka jest jak szkielet. I ten szkielet podtrzymuje kolejne, tak podtrzymuje mięśnie i tak dalej. To jest oczywiście moja interpretacja, więc jeżeli jesteś lekarzem, to się nie denerwuj. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że bez tej gramatyki ten uczeń nie będzie dobrze czytał i nie będzie dobrze pisał. Więc często uczeń przychodzi i mama mówi, no dziecko ma problem z past simple, a ja się pytam, a jak jest z gramatyką języka polskiego? Bo ta gramatyka polskiego, ta świadomość, gdzie idzie podmiot, gdzie idzie orzeczenie, co to jest dopełnienie, to jest coś, co będzie podtrzymywało język drugi. Jeżeli dziecko ma z tym problem, to jest kolejna czerwona flaga, to będą wywracały się kolejne umiejętności, kolejne języki, nawet umiejętność formułowania zdań i wypowiedzi. Ja potem jeszcze dojdę do innego tematu, ale staram się jak w najkrótszym czasie, staram się jak najwięcej informacji wam wcisnąć, ponieważ wiem, że my żyjemy w czasach, w których jesteśmy przeciążeni i nasz umysł nie może zbyt długo przetwarzać, bo się po prostu wyłącza. A więc wyobraźmy sobie, mamy kolejny problem. Dochodzi matematyka, dochodzą bardziej skomplikowane obliczenia i tutaj, jeżeli uczysz matematyki, jedno zadanie, jedna kartka. Nie gub twojego ucznia. Ja jeszcze o gubieniu powiem, więc to jest kolejna czerwona flaga. Dochodzi historia. W historii mamy sekwencyjność, a w historii mamy kolejność zdarzeń, a w historii mamy dużo informacji. Jak ten uczeń ma to przetworzyć? Więc kolejne czerwone flagi. No i tutaj dojeżdżamy już do języków obcych. Jakie to ma odzwierciedlenie na przykład w języku angielskim, ale nie tylko. Wyobraź sobie, że jeżeli uczeń ma problem z gramatyką języka pierwszego, no to będzie miał problem z gramatyką języka drugiego. Jeżeli uczeń nie czyta w języku angielskim, czyli na przykład słowo cup, czy tego k, Na przykład, tak? Albo czyta huge zamiast huge. I tu nie ma się co śmiać. To oznacza, że uczeń nie został nauczony, nie umie czytać w języku angielskim, a teraz. I to jest kolejny problem i czerwona flaga i zarówno dla nauczyciela, jak i dla ucznia. Pamiętamy, że rozwój języku pierwszym czytania to jest około 6 lat, między czwartym a 10. rokiem życia. Więc jak my wrzucamy maluchy, które mają czytać w języku angielskim, które ma 4 razy głębszą ortografię, czyli tu jest polski, tu jest angielski, francuski, portugalski, rumuński, o tutaj. Włoski i hiszpański jest tam na górze, są przejrzyste i ja teraz nie wchodzę w zawiłości języków romańskich, to nie jest ta rozmowa, tylko staram się coś wytłumaczyć. To jak on ma czytać? Więc kolejną czerwoną flagą jest, że uczeń ma problemy z różnicowaniem, ma problemy z przetwarzaniem słuchowym, to ma ogromny wpływ na naukę języka. To nie będzie dobrze czytał. Jak nie będzie dobrze czytał, nie będzie dobrze pisał, a nie umie dobrze pisać, ponieważ gramatyka języka polskiego leży i kwiczy. Ja zresztą przez 15 września w moim mastermindzie będę uczyła moich mastermindowiczów technik pisania, które przekładamy na język polski, na język angielski, przygotowanie do OFF i wszystko. To jest sztos. A więc lecimy dalej. Ma problemy z przetwarzaniem słuchowym, tak, które jest niezaopiekowane. Czerwona flaga. Ma problemy z czytaniem, ma problemy z pisaniem, bo na przykład słowo dogs pisze przez z, nie? Albo eggs przez z, albo cups pisze na przykład k, a, p, s, albo cubs, albo przez b w ogóle. No więc nie opiekując tych podstawowych elementów, nie otaczając ich opieką, ten uczeń dalej nie pójdzie. I ja wiem, że część osób powie, no ale przecież angielski tutaj wystarczy komunikacja. Ja wiem, że angielski jest wszędzie, ale wbrew pozorom ja uczę 25 lat. Może nie widać, to jest oczywiście żart. Ja uczę od 25 lat. Od ponad 20 lat pracuję z dyslektykami. Od ponad 20 lat uczę dyslektyków języka. Od ponad 20 lat szkolę nauczycieli i rodziców. I nie, wbrew pozorom, mimo że za moich czasów, oczywiście jakby już był internet naprawdę, te 20 parę lat temu, ale nawet jeżeli za moich czasów, czy czasach wcześniejszych, drewniejszych, kiedy mieliśmy Cartoon Network i tak dalej, tak, telewizję kablową, satelitę, wciąż były dzieciaki, które nie ogarnęły tego języka poza komunikacją, bo nie miały podstaw. Więc to lecimy w kolejne czerwone flagi i grzebiemy, wchodzimy w gramatykę języka angielskiego. Kolejna czerwona flaga. Uczeń na przykład gubi się w sekwencyjności. Ja teraz nie mówię o tworzeniu zdań, nie mówię o częściach zdania, częściach mowy. Mówię o takich głupich przykładach, kiedy na przykład mówimy, że John wszedł, otworzył okno i usiadł, nie? Mamy te trzy czynności, 1, 2, 3. A uczeń zapytany siedzi i mówi, kurde, nie wiem, coś było z krzesłem albo z oknem, nie? To jest kolejna czerwona flaga. A my jesteśmy jeszcze przed klasą ósmą, kiedy czeka nas egzamin ósmoklasisty.
Który bada wszystkie cztery umiejętności językowe, a kiedy mamy problem z przetwarzaniem słuchowym, a kiedy mamy problem z różnicowaniem dźwięków, a kiedy mamy problem z pamięcią roboczą, kiedy mamy problem z sekwencyjnością, kiedy mamy problem z zasobem wiedzy, a zasób wiedzy to jest wiedza o świecie, o wszystkim, to pada na nas blady strach. Często na rodzica pada blady strach i ja to rozumiem, bo rodzic mówi, ja mam matematykę, ja mam polski, dlatego jeszcze dochodzi język obcy, czy to będzie angielski, niemiecki, czy którykolwiek inny język, jak mam to wszystko ogarnąć? Nie? Dlatego ja często mówię rodzicom, rodzicu, szósta klasa, to jest taki twój ding, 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 taki dzwoneczek. Nie mam dzwoneczka, nie będę też tutaj wrzucała dźwięku dzwonka, to jest taki ding, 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 taki dzwoneczek, taki dzwoneczek, który powinien ciebie zaalarmować. I lecimy dalej. Wchodzimy do klasy pierwszej szkoły średniej. Wiemy, że z dysleksji się nie wyrasta, z dysleksją się żyje, dysleksję można zaopiekować i można wyprowadzić dziecko, które naprawdę będzie świetnie pisało i czytało. Naprawdę, miałam egzemplarze, które stwierdziły, że nigdy nic nie napiszą, a nauczyły się pisać, bo pisanie wbrew pozorom jest umiejętnością, którą trzeba wypracować. Więc kolejne czerwone flagi. Uczeń pisze. Ale zakładamy, że uczeń pisze. I ja teraz powiem o błędzie nauczyciela i o błędzie ucznia w kontekście tych czerwonych. Jest bardzo ważne, wyciągnę sobie zeszyt. Jako nauczyciel tych zeszytów oczywiście u mnie jest całe mnóstwo i różnych przyda się. Więc mamy na przykład ucznia, który pisze tak. Specjalnie pokazuję to, tak? Nie utrzymuje w jednej linii, w liniaturze tego, co pisze. Czerwona flaga. Uczeń, który twierdzi, że postawienie kropki na końcu zdania jest passé. My nie stawiamy kropek. My tworzymy nową poezję czy nowy cykl komunikacyjny. Czerwona flaga. Uczeń, który nie Jak można zacząć od małej? Czerwona flaga. Uczeń, który, i to lecę dalej, pisze tak. Jakby pisał pismem klinowym, słowa nachodzą na siebie. Specjalnie tu postawiłem tylko kreski. Słowa nachodzą na siebie, nie? Czerwona flaga. A teraz, drogi nauczycielu, zastanów się. Jeżeli piszesz na tablicy, i teraz to czerwona flaga dla nauczycieli, bo my często jesteśmy też, często się śpieszymy. Więc wyobraź sobie, że jesteś nauczycielem i czy piszesz tak, 1, 2, 3, to jest nasza lekcja, punkt 1, 2, 3. Czy ty piszesz tak, tu piszę coś, tu piszę coś, a tam dopiszę coś, a tu postawię strzałkę, tu narysuję gwiazdkę. To drogi nauczycielu, jeżeli taką masz tablicę, to nie dziw się, że twoi uczniowie się zgubią. I wracając do czerwonych flag. Jesteśmy w klasie pierwszej szkoły pośredniej. Dysleksja nie znikła. Jakie są czerwone flagi? Problemy z zasobem wiedzy, czyli wiedza o świecie. No bo dziecko Po prostu tę wiedzę ma mniejszą, ponieważ dochodzi do efektu Mateusza. Efekt Mateusza to jest taki efekt, kiedy znając Biblię jako też tekst religijny, ale i kulturowy, tak, my wiemy, że tam było napisane, że biedny będzie coraz biedniejszy, a bogatszy będzie się bogacił. I tak jest, to jest ten tak zwany, ja to nazywam lejek wadliwej edukacji, czyli taki funnel, nie? O co w tym wszystkim chodzi? Chodzi w tym o to, że my często jako nauczyciele staramy się ułatwić życie naszym uczniom, więc my skracamy, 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 wycinamy te informacje. Nie, nie trzeba, nie trzeba, nie trzeba, nie? No i jaki mamy rezultat? Rezultat mamy taki, że uczeń ma coraz mniej wiedzy, nie? Czyli wpada w ten lejek, tu, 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 bum, jest na samym dole, okrojony z wiedzy. Druga czerwona flaga, zupełnie inna. Mamy ucznia, który ma bardzo duży zasób wiedzy. Wiemy, jak już to dziecko przyciśniemy kolanem metaforycznym, że to dziecko dużo wie, ale ma problem z wyartykułowaniem tego, o co mu chodzi. Kolejna czerwona flaga. I ta czerwona flaga może oznaczać coś jeszcze innego, o czym akurat mówię w Mastermindzie, tylko zaznaczę, specyficzne zaburzenia językowe. Specyficzne zaburzenia językowe, znane w anglojęzycznej nomenklaturze jako Specific Language Impairment, to są zaburzenia, które bardzo często są mylone z dysleksją. Możesz mieć dziecko, które czyta 100 książek rocznie i naprawdę ma duży zasób wiedzy, ale ma problemy na przykład też z wyartykułowaniem, pokazaniem na tej wiedzy. Kolejna czerwona flaga. Jesteśmy w klasie drugiej liceum. No to jest ta geografia, chemia, te wszystkie przedmioty. Trudności z zapisem symboli chemicznych, mylenie plusa i minusa na matematyce, tak? Gubienie się w wielostopniowych instrukcjach. Na przykład mamy fizykę, tak, trzeba przeprowadzić eksperyment albo zadanie, a uczeń się gdzieś tam wykrzacza po drodze, mimo że on to wie. Bo to nie jest kwestia z brakiem wiedzy, tak? Tylko zgubieniem się w instrukcjach, ponieważ nie ma tej sekwencyjności, a pamięć robocza jest tak ograniczona. To jest kolejna czerwona flaga. Dochodzimy do klasy trzeciej, czwartej. Oczywiście wszystkiego nie powiem, bo musiałabym mieć tutaj kilkanaście godzin albo kilkadziesiąt godzin, że o tym mówię w Mastermindzie. A teraz, i będę też mówiła na webinarze, o którym powiem za chwilę. A teraz dochodzimy dalej. I mamy te problemy się nawarstwiają. Wchodzimy w życie, powiedzmy jeszcze nie dorosłe, jesteśmy na przedsionku życia dorosłego. Jaka jest czerwona flaga? Problemy z wypełnianiem wniosków, dokumentów. Ktoś się gubi. To też jest czerwona flaga. Tych czerwonych flag jest coraz o wiele więcej. Ja wiem, że miałam mówić tylko o czerwonych flagach w języku, jeszcze do języka za chwileczkę wrócę, ale też chciałam nakreślić problem. A teraz stricte czerwone flagi od maluszka do klasy czwartej liceum. W takim bardzo szybkim podsumowaniu. Maluszek, opóźniony rozwój mowy, problemy z różnicowaniem głosek, problemy z zapamiętywaniem rymów, odklaskiwaniem rytmu, tak?
Teraz przekręcanie słów, mówienie na przykład okej zamiast ok, tak, zamiast tak T, D, K, G, F, B, S, S, P, B, D, D i tak dalej. Dochodzimy do klasy pierwszej, problemy z czytaniem. Problemy z czytaniem, czyli problemy z łączeniem głosek w sylaby, sylaby w słowo. Po angielsku to się nazywa blending, czy na przykład, o, tak mamy ang, nie? To dziecko na przykład nie jest w stanie tego przeczytać. Idziemy dalej. Trudności językowe. Trudności z gramatyką, problemy z sekwencyjnością, z motoryką małą, czyli z pisaniem, z formowaniem liter. Idziemy dalej. Jesteśmy po środku, tak? Te trudności z gramatyką przenoszą się na języki kolejne. Trudności z wymową, trudności z formułowaniem wypowiedzi, ale też ogólnie formułowanie, nie tylko formułowanie wypowiedzi, ale też mówienie. Uczeń czyta, zgaduje słowa. Na przykład tu widzi słowo horse, czyta pony chociażby. To już jest taki klasyczny przykład. Idziemy dalej. Problemy z czytaniem, problemy z gramatyką, problemy z pisaniem. Dlaczego ja do tego wracam? Dlatego do tego wracam, że to są umiejętności, które się łączą. Czytanie, jak spojrzymy na czytanie jako na taką sekwencję umiejętności, czy to będzie język pierwszy, drugi, trzeci, piąty, 15., nieważne, to zawsze zaczynamy od, mówię o językach indoeuropejskich, żeby była jasność, czy zaczynamy od dekodowania, tak? Potem mamy ortografię, potem mamy czytanie krótkich tekstów, potem mamy gramatykę, składnię, zasób słów i dopiero czytanie ze zrozumieniem. Gdzie jeszcze myślenie krytyczne? Ale idziemy dalej. Idziemy dalej, bo zaraz się rozgadamy, będę mówiła 15 godzin, a to nie wszyscy posypią. A więc idziemy dalej. Idziemy dalej w te trudności językowe, ponieważ dziecko ma problemy z czytaniem, dziecko ma problemy z różnicowaniem, sekwencyjnością, przewidywaniem. A o przewidywaniu też będę mówiła na webinarze. My też mamy, problem polega też na tym, że dziecko ma problemy z wypowiedzią pisemną. Czyli dziecko nie jest w stanie napisać, nie? Oprócz tego, że tam pismo jest chaotyczne, to wszystko jest na kartce rozstrzelone. Idziemy dalej. A potem zastanawiamy się, czy to są specyficzne zaburzenia językowe, czy to jest dysleksja. I o tym wszystkim będę mówiła na moim webinarze dla nauczycieli już 6 września. Te osoby, które mnie znają, wiedzą, że ja nie prowadzę dużo webinarów. Z przyczyn oczywistych, bo mój czas też jest ograniczony. Więc ten webinar 6 września jest dla rodziców, 5 dla nauczycieli, przepraszam, 5 września jest dla rodziców. Ja wrzucę opis w linku tutaj. Także serdecznie zachęcam, żeby się pojawić, ponieważ wyjdziesz z jednego lub z drugiego lub z obydwu, jeżeli sobie życzysz, webinarów, nie tylko z wiedzą, ale przede wszystkim z takimi praktycznymi rozwiązaniami. Po każdym webinarze dostaniesz 3 rozwiązania, które będziesz w stanie wdrożyć w ciągu 3 dni. Ponieważ zależy mi na tym, żebyś ty była w stanie wziąć to, czy ty, jeżeli do panów mówię, wziąć to, czego potrzebujesz, i pójść dalej. Okay? Więc zapraszam serdecznie. Wszystko zlinkuję tutaj w opisie. Więc do zobaczenia na webinarze. I nie będzie tego, co było na Mastermindzie, tego, o czym mówię na Mastermindzie, nie będzie tego, co było na poprzednich webinarach. Moje webinary się nie kanibalizują.
Więc każdy jest inny. Więc zapraszam serdecznie, opis jest w bio, a będzie nagranie, nagranie będzie dostępne przez 72 godziny, żeby każdy był w stanie to obejrzeć. Więc moi kochani, moi drodzy, moi najdrożsi, do zobaczenia i dziękuję tym osobom, które wpadły na live, który nie wyszedł z powodu problemów z dźwiękiem, że obejrzą to nagranie. Do zobaczenia.
Free audio post-production by Auphonic.com.